Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Zapowiadany już wcześniej Jarek Adamek czeka na Państwa przy radiowym mikrofonie i przy radiowym telefonie. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry.
No i telefon oczywiście jest do Państwa dyspozycji. Teraz jak zawsze z dużą przyjemnością przypominamy Państwu ten numer i czekamy na Państwa połączenia.
65 529 5529. Proszę dzwonić, bo to wiecie. Niby krótko, ale trzeba wypełnić ten czas. Mamy telefon?
Jest już pierwsze połączenie.
Nie mamy?
No się ktoś rozmyślił albo wystraszył, albo jeszcze nie wiedział, co chce powiedzieć.
No, bo tak zwany bad call. 65 529 55 29. Nie wiesz, co to jest bad call? Jak sobie ktoś na telefon usiądzie. Czasem tak ci się...
Kolega patrzy i na mnie, i na koleżankę.
No nie, no mi się zdarza czasem.
No, czyli takie, tak.
Wam się też pewnie czasem zdarza odbierać.
W torebkach częściej nam się zdarzają takie historie, że wrzucone, niezablokowane albo coś.
Tak, i potem dzwoni do mnie ktoś, a ja słyszę, jak idzie po schodach, coś tam.
A, no teraz. A i teraz kolejne połączenie, może tym razem się ktoś odezwie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Ja dzwonię w takiej sprawie, a mianowicie w Lesznie jest taka firma na ulicy Wałowej, nowa. Chciałbym się dowiedzieć, kto wydał pozwolenie na krematorium w środku miasta, w środku Leszna, bo to jest po prostu nieporozumienie.
Jak to krematorium?
No, na ulicy Wałowej przy Urzędzie Miasta, przy narożniku jest krematorium i teraz w Lesznie jeżdżają lawety po mieście i reklamują nową firmę właśnie. I chciałbym się dowiedzieć, kto wydał pozwolenie na taką firmę w środku miasta.
No dobrze, sprawdzimy to, dowiemy się. Nie mamy takiej wiedzy, przynajmniej na razie, ale spróbujemy, dowiemy się w Urzędzie Miasta zapewne, które decyduje o też także zgodach na różną działalność, jak rozumiem, uciążliwą.
Dobrze. Tak jest, bo to jest w środku miasta, także nie wiem, czy jeszcze ludziom to nie przeszkadza, czy jeszcze nie wiedzą o tym.
Dobra, sprawdzimy.
Dobra, dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo. 65 529 5529. Czekamy na kolejne Państwa telefony, kolejne sprawy, kolejne skargi.
Tematy. I jest telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię, żeby wyjaśnić pewną sprawę, bo wczoraj pan dzwonił z pretensjami, że samoloty straszą ptaki. Ale według mnie to ta ulica Szybowników została ogołocona z drzew i dlatego nie ma ptaków. Ptaki się przeniosły w inny rejon.
Aha. No.
I niech on nie zwala wszystko na samoloty, bo wiem, że mu na pewno te samoloty przeszkadzają i czepia się psiego ogona.
Mhm.
Dziękuję, miłego dnia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy serdecznie. No, pan mówił, że tam na działkach nie ma ptaków. Ja nie wiem, zresztą jakie tam są ptaki, znaczy jakie tam ptaki były, bo na tych drzewach takich wysokich, to wiecie, to te ptaki takie, co to strach samochód zostawić pod spodem, nie? No, 65 529 5529. Myślę, że te ptaki szczególnie upodobały sobie okolice myjni samochodowych, takich świeżutko umyte auto i blask.
Sprawdzam połączenie.
Gdzie nie...
No i coś się tu przyblokowało. Znowu nam wisi numer.
Coś...
Dobra, linia zwolniona, można dzwonić ponownie. Przypominamy numer do studia 65 529 5529. Zapraszamy serdecznie do przerwy 10 minut.
Tak, a państwo, mam nadzieję, są dzisiaj wulkanem tematów dla nas jakiegoś takiego przekazu pozytywnego, ale jak jest negatywny, to też dawajcie, no. Taka jest ta audycja. Co tam słychać u was dzisiaj przy środzie? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Słuchaj pan, rynek Zaborowski jest taki mały zestaw naprawczy rowerowy. Tam jest pompka popsuta, nie ma wcale normalnie rączki. Czy tam by dało radę zgłosić?
Stacja naprawy rowerów na rynku zaborowskim. Dobrze, zgłosimy jak inne uszkodzone rzeczy. Rynek Zaborowski. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Rowerów i pompka uszkodzona. No, te pompki są najczęściej uszkadzane przez różnych geniuszy i tytanów intelektu. Widzę, bardzo często brakuje na przykład tego zaworka tam, który się dołącza do, jak to się nazywa? Wentyla, o, w rowerze. 65 529 5529 uszkodzony. Dobrze. Jak tam początek roku szkolnego państwu mija? Czy państwo załamani początkiem roku szkolnego, czy raczej ucieszeni, że do południa pusto w chałupie jest, bo dzieci w szkole siedzą?
A może odwrotnie, może plany zajęć są takie, że po południu.
Że po południu. Że po południu. Ja nawet nie wiem, jak to właśnie wygląda w szkołach. Macie zajęcia na dwie zmiany w szkołach, rodzice? Też nam dajcie znać, powiedzcie, jak to wygląda. Czy się wszystkie dzieciaki uwijają z tą robotą tak do drugiej, trzeciej, nie? Mniej więcej. A potem zajęcia pozalekcyjne. A potem kółko.
A potem co tam jeszcze jest?
Dentysta, lekarz,
Dentysta, lekarz, języki obce.
robienie zielnika.
Kasztany sobie zaczną za chwilę. Nie, już są chyba, nie? Bo to wszystko wcześniej w tym roku. 65 529 5529. Już. Na szczęście odeszły te czasy, kiedy się człowiek wieczorem późno o 23 dowiadywał, że na jutro jest potrzebne, że jest potrzebne nam 6 patyków i układ scalony i kawałek czegoś. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, moje uszanowanie. Dzisiaj od rana słucham w radio, że policja będzie pilnowała porządku koło szkół, nie wiem, w Polsce, w Lesznie, obojętnie.
Mhm.
I tak sobie jadę tutaj na Zatorzu, jest taka szkoła, tam jadę koło tej szkoły, ani policjanta, ani nikogo. Natomiast potem wyjeżdżam drogą spółdzielczą, tam gdzie te konformy są, czy jak tam, konforty, te firmy komfortowe, tam stoi policja.
Mhm.
Czy moglibyście państwo, nie wiem, głośno powiedzieć w radio, że tam nie ma szkoły dla tych policjantów, bo oni pewnie się pomylili, bo skoro tam stoją, mieli koło szkoły stać ponoć. Także ja was serdecznie pozdrawiam, policjantów, natomiast to trzeba skarcić, że pomyliło im się.
O, to... Dzięki.
Tam myśleli, że dużo ludzi to szkoła, a to tam szkoły nie ma przy tym rondzie.
No nie ma.
Także
Ja myślę, że policjanci to oni tak w różnych miejscach stają, bo jakby tak było, że tylko przy szkołach, to ci piraci drogowi by wiedzieli, że omijać szkoły.
a ja wiem, że oni w różnych miejscach stają. Tam, gdzie ich niepotrzebni, to oni stają, a tam, gdzie są potrzebni, to ich jakoś nie ma, no.
Znaczy
Nie ma.
oni są najczęściej totalnie niepotrzebni w tych miejscach, gdzie nas złapią.
<laughs> To znaczy, wie pan, no tak, oni łapią tam taki prosty odcinek przed samym rondem. To kogo oni tam mogą złapać? To nie wiem.
Okej. Czyli co? Radzimy, czy prosimy?
No niech koło szkoły jadą, jak mają pilnować porządku koło szkoły, to niech koło szkoły jadą.
Tak. Prosimy bardzo.
Panie redaktorze, <laughs> także wszystkiego dobrego, pozdrawiam pana i redakcję.
Prosimy. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam również pana słuchacza.
Miłego dnia, dziękuję.
Miłego dnia. Policjantów pozdrawiamy także. I no, jakbyście stanęli przy szkole.
A propos kremacji, nasz dział reporterski wyszperał na razie w internecie info o tym, że kremacja odbywa się, i tutaj cytat, w naszym prywatnym domu pogrzebowym w Grodzisku Wielkopolskim, czyli nie w Lesznie. Że Leszno proponuje taką usługę, ale kremacja nie odbywa się tutaj.
Znaczy reklama jest w Lesznie? W sensie usługa.
Usługa. Że można sobie kupić tę usługę jakkolwiek.
Ale wykonywana jest w Grodzisku Wielkopolskim.
Tak, tak. Tak wynika z komunikatu.
Aha. Okej. No dobrze.
No to kolejne połączenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja mam taką sprawę. Będąc w PZU na Skarbowej, tam wyremontowali ten cały hol i proszę pana, przez 2 godziny stania tam i człowiek nie ma gdzie się nawet załatwić, bo ubikację odcięli od klientów. I to jest kpina, żeby ten prezes czy tam dyrektor w ten sposób postąpił z klientami, którzy utrzymują PZU. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No, szanowne PZU, przemyślcie, bo wam klienci zaczną uciekać. Firm ubezpieczeniowych na rynku jest sporo, więc nie ma obowiązku korzystania właśnie z waszej. Nie, to nie jest ZUS. No, panie dyrektorze, proszę pomyśleć, żeby może klientom, zwłaszcza jeżeli dłużej tam przebywają, taką możliwość dać. Mamy telefon?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jarku, ja taką mam prośbę, bo w Dąbczu na ulicy Cyprysowej jest plac zabaw dla dzieci. I tam jest uszkodzona huśtawka, tam już zerdzewiało wszystko, ten łańcuch, co trzyma tę huśtawkę, to lada moment tam wszystko spadnie. Byłaby możliwość, żeby tam ktoś podjechał, majstrów jakiś i naprawił to, bo to teraz dzieci tam, dużo tych dzieci jest i bawią się tam po prostu i to niebezpieczeństwo stwarza.
Uszkodzony. No. Dobrze, musimy tylko sprawdzić, czy to jest gminne, czy sołeckie, kto jest odpowiedzialny za utrzymanie tych urządzeń. No dobrze, przekażemy tę prośbę oczywiście o naprawę.
No, Dąbcze, ulica Cyprysowa.
Cyprysowa, dziękuję bardzo.
No, dziękuję, miłego dnia.
Miłego dnia również. Zastanawiam się, kim był Cyprysow, ale okej. Dobrze. I mamy jeszcze 4 minuty do przerwy, więc śmiało dzwońcie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Panie Jarku, ja mam taką prośbę, może ktoś mi wytłumaczy, jak to wygląda. Wie pan, mam siostrę, która jest po operacji mózgu i jest po udarze i ma kamienie żółciowe, prawda, do wycięcia. Ma skierowanie od lekarza chirurga do szpitala. Poszła do szpitala, zgłosiła się do Nowego Tomyśla. Lekarz jej powiedział, że nie ma obecnie miejsca, dopiero w grudniu. Córka jej zapytała, a prywatnie, panie doktorze? Tak, 2,5 tysiąca to kosztuje i już w poniedziałek może przyjechać na oddział. Proszę mi wytłumaczyć, jak to jest. Na kasę chorych nie ma miejsca, prywatnie jest. Jak żyję 65 lat, ja takiego bajzlu nie widziałem. Co to są za porządki? Nie rozumiem tego. Jak ta kobieta ma chodzić? Niech mi pan powie, 62 lata, ona się męczy, chodzić nie może, spać nie może. Nie rozumiem tego.
No, ja...
Prywatnie miejsce jest od razu i wszystko da się zrobić, ale na kasę chorych nie, bo to trzeba czekać miesiącami. Od wiosny męczy się z tymi kamieniami.
No też tego nie rozumiem, chociaż nie jest to pierwsza tego typu sytuacja.
No, jeszcze jedna sprawa.
Mhm.
Chciałem się dodzwonić do Narodowego Funduszu Zdrowia do Poznania. Tamten numer, który mam, po prostu nie odpowiada. Dzwonię non stop, nie odpowiada, nie wiem, jaki to jest numer. Może by pan łaskawie się gdzieś dowiedział i podał mi ten numer.
Czy z tego co wiem, Narodowy Fundusz Zdrowia też uruchomił taką infolinię ogólną z numerem telefonu. Już zaraz panu powiem, jaki on jest. NFZ Poznań. I numer telefonu to jest 800 190 590.
Tak? Tak? No, ślicznie dziękuję.
Proszę uprzejmie.
I jeszcze jedna sprawa, panie Jarku.
Mhm.
Następna sprawa to szpital Wolsztyn. Ma kobieta przepuchlinę pachwinową, która wyszła jak gęsie jajo. Była u lekarza, też skierowanie ma do szpitala. Była w szpitalu u lekarza. Doktor zdecydował, że dopiero w przyszłym roku w styczniu do wycięcia. Jak ten człowiek ma chodzić? Ponad 70 lat. Jak ona ma chodzić, niech mi pan powie, jak ona ma funkcjonować normalnie?
Okej, no mogę najwyżej pokiwać głową, bo wie pan, no to są historie, które się zdarzają, jasne.
No ja to rozumiem, no ale ja chciałem tę sprawę nagłośnić, no bo to się dzieje teraz, wie pan, to jest do pan to do nieba woła. No przecież ludzie kochani, na kasę chorych nie, miesiącami czekaj. Prywatnie już od zaraz można iść. Ja pierdzielę, no do czego żeśmy doszli?
No. Dziękuję panu bardzo, pozdrawiam, zdrowia życzę i tak to wygląda, chociaż te długie terminy oczekiwania na różnego rodzaju zabiegi to też nie jest nowa rzecz.
Ja również dziękuję, miłego dnia, pozdrawiam.
Dzień dobry. Halo? Halo? Jest tam kto?
Halo?
No dzień dobry, słuchamy pana.
Dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie to przejazdu kolejowego Leszno-Głogów. Od strony Głogowa patrząc, bo jak jadę tutaj z Leszna patrzę do Głogowa, to po prawej stronie za przejazdem kolejowym na Dożynkowej są takie duże krzaczory, żeby widzieć cokolwiek, to trzeba samochodem pod same tory podjechać.
Okej, przejazd na Dożynkowej, ten bliżej Zatorza, znaczy bliżej Szybowników, jak rozumiem.
Tak. Bliżej Leszna ten tutaj to jest.
Bliżej Leszna, ach tu.
Na Dożynkowej, no bo jest na Dożynkowej jest jeden przejazd.
Nie, bo są dwa. Aha, drugi jest na Wrocław, dobrze.
Tak.
Chodzi o ten na Głogów.
Tak.
Krzaczory.
Jest takie duże, że po prostu, żeby widzieć, czy z prawej strony coś jedzie, to trzeba podjechać pod same tory.
Jasne.
Tam, przypominam, jeszcze wszystkim jest znak stopu, bo czasami...
Tak, jest stop, ale się pan zatrzyma na stopie, jest linia ciągła i nic pan nie widzi.
Tak. Tak. Okej.
Trzeba się do samych torów dojechać, żeby zobaczyć, czy z prawej strony coś jedzie.
Mhm. Dobrze, to trzeba zgłosimy do Polskich Linii Kolejowych, żeby tam ekipa się pojawiła. Ja przypominam o tym znaku stopu, bo często tam kierowcy nie stają, a policja lubi tam stanąć.
Nie, nie, to stop jest dobrze.
I jedna z naszych koleżanek szanownych właśnie zabuliła swego czasu.
Czyli zapomniała o stopie.
Dobrze. Tak jakoś jej się tutaj zapomniało. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Jeszcze jedno mam takie pytanie, bo już w ubiegłym roku dzwoniłem w sprawie placu zabaw w Parku Tysiąclecia.
Oj, tak?
Tam tą huśtawka miała być jakaś zrobiona dla małych dzieci, bo jest tylko dla większych, a z tym jakby te koszykiem nie ma nigdzie tam huśtawki.
Park Tysiąclecia. Czyli chodzi o nową huśtawkę.
Żeby zrobić nową huśtawkę, no chociażby tu przy tym placu zabaw, co jest, przy tym statku takim.
Nowa.
Tam dzieci co mają robić, tylko wchodzą do góry i schodzą na dół i to jest wszystko.
Dla niektórych to jest i tak zabawa. Ja uwielbiam wchodzić do góry i schodzić na dół. Ale dzieciom może faktycznie potrzeba więcej. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Teraz, proszę Państwa, krótka przerwa.
Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia.
Wracamy za 2 minutki.
Przerwa za nami. Jarek Adamek odbiera Państwa telefony jeszcze przez 11 minut, dokładnie do 10:45 i jest już kolejne połączenie.
Dzień dobry, miejscowość Lasocice.
Dzień dobry.
Chciałabym się tylko gminie przypomnieć, że żywopłot jest do ścięcia. Mieliśmy tylko raz w tym roku ścięty, w tym okresie, w zeszłym roku już był dwa razy. I niestety już jest problem z wyjazdu z posesji.
Żywopłot w Lasocicach.
Tak, tak.
A on jest taki powszechnie znany, że pan wójt będzie wiedział, o który żywopłot chodzi?
Ależ oczywiście, ależ oczywiście.
A tak, bo on jest przecież z Lasocic. On w Lasocicach.
Tak, tak, dokładnie.
Dobrze. Panie wójcie Mikołaju, żywopłot w Lasocicach do przytrymowania, więc bardzo proszę w imieniu mieszkańców, co by tam sekator wjechał.
Serdecznie pozdrawiamy. <laughs>
Dziękuję bardzo. Swoją drogą polecam Państwu Lasocice, to piękna miejscowość jest. Prawda? Było się, widziało się.
Jestem za.
Jestem za, absolutnie. Słuchajcie, destynacja na krótki wyjazd, całe 15 minut. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
<clears throat> Witam. Chciałam temu panu doradzić co odnośnie tej operacji na woreczek żółciowy. To niech idzie prywatnie do tego lekarza, jeśli ma tego chirurga i za tydzień będzie operacja.
No tak pan mówił, nie? Że jak prywatnie, to tam szybciutko się znalazło miejsce, a niestety...
Tak, tak, ale to będzie na kasę chory, bo tak to nie?
No. No i tu jest cały ten problem, że to tak dobrze nie działa na fundusz.
No i to jest, i właśnie, wie pan co, i to każdego boli.
Mhm.
Prywatnie jest tego, a jak miałam taką podobną sytuację, poszłam prywatnie do tego lekarza i też miałam czekać 2 miesiące, czy prawie 2-3 miesiące.
Poszłam prywatnie do lekarza, w ciągu tygodnia miałam operację.
No właśnie, no właśnie, pamiętamy.
No. 300 zł zapłaciłam za wizytę, no i znalazłam. Po co ma płacić 2,5 tysiąca, jak może stracić tylko 300 zł?
No pewnie. No, działa to, tak to działa już od...
Taka moja uwaga. Dziękuję, pozdrawiam.
Tak, pozdrawiamy również, tak to działa już od lat, wszyscy doskonale wiemy.
No.
Natomiast teraz jest jeszcze trudniej, ponieważ zaczyna brakować lekarzy, z tego co informują specjaliści. Dzień dobry.
Dzień dobry. Radio Reportera.
Tak, słuchamy.
Chodzi o to, my jesteśmy mieszkańcy ulicy Podmiejskiej. Na ulicy Podmiejskiej pod numerem 7 jest taki wybujały chodnik przez korzenie od świerka i właściciel z tym nic nie robi. Prosiłbym o interwencję.
Ulica Podmiejska, tak?
Podmiejska 11, Podmiejska 7.
Podmiejska 7, chodnik. Rozumiem, że chodzi o naprawę tego chodnika.
No właśnie, tam się można przewrócić.
Zgłosimy do urzędu, do zarządu dróg, chodnik na Podmiejskiej. Dziękuję bardzo, miłego dnia. I bardzo Państwa proszę, jak do nas dzwonicie, ściszajcie swoje radia, bo potem właśnie mamy takie echa gdzieś tam w tle. Ale dzwońcie, dzwońcie. O, mamy chyba kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Jak to mówią, Radio Elka, tak?
Tak mówią, słuchamy.
Jak to mówi przysłowie, mówisz i masz. Już ekipa działa i jest ścinany żywopłot w Lasocicach, ale mam <laughs> prośbę do zarządu dróg o wycięcie, o wykoszenie skrzyżowania i tych chwastów na skrzyżowaniu z dwunastką w Lasocicach.
Skrzyżowanie DK12 Lasocice, to pewnie Generalna Dyrekcja Dróg tutaj musi wkroczyć.
Pozdrawiam.
Gdaka. A bardzo serdecznie pozdrawiamy pana wójta w takim razie, który zadziałał po prostu z wyprzedzeniem nawet, antycypował ten telefon. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja mam taką prośbę, znaczy się jest chodnik od ulicy Andrzejewskiego do parku, tam gdzie jest siódemka. Tam jest tragedia z tym chodnikiem.
Wskiego SP7, chodnik.
Tam jest koło przedszkola, po prostu jak idą starsi ludzie, ja nie wiem jak oni tam chodzą. Ja jestem osobą taką, że jeszcze po prostu no, można się tam wypieprzyć, że na tym świat stoi.
Mhm. Dobrze, z tego co wiem, nie było żadnego planu na remont w tym miejscu, ale będziemy...
Ale to jest, mówię, to jest raptem, mówię, no 300 metrów czy ileś tam tego chodnika, bo tu od ulicy Grunwaldzkiej do Andrzejewskiego jest bardzo ładnie zrobione, a mówię, a reszta to ja nie wiem, czy to zabrakło chodnika, czy co.
No, Zabrakło pewnie pieniędzy jak zwykle, ale dobrze, będziemy, znaczy w sensie takim zgłaszamy, no i zobaczymy, czy gdzieś tam na listach inwestycyjnych pojawi się temat remontu tego chodnika.
Pozdrowienia dla całej redakcji.
Pozdrawiamy serdecznie szanowną panią.
Wszystkiego dobrego.
Jeszcze 5 minut dzisiejszej audycji, więc śmiało jeszcze ktoś nam się tutaj dodzwoni. Chodniki na razie są, przynajmniej w ostatnich telefonach, przodujące, a zobaczymy, co będzie w kolejnym. Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię z okolic Rydzyny i poprosiłabym o kwiaty i motyle dla naszego przedszkola w Rydzynie, ponieważ no, te panie tam mają anielską cierpliwość i stalowe nerwy, naprawdę należy im się.
Rozumiem, że była pani świadkiem oddawania dzieci do przedszkola w pierwszych dniach września.
Tak, właśnie sama to najmłodsze dziecko oddaję do najmłodszych grup, także, a jest całe piętro tych trzylatków, takich najmłodszych i naprawdę jest pogrom.
Takich łoryczanych, osmarkanych, wrzeszczących. Te matki biedne z tymi sercami rozdartymi, bo to dziecko ryczy, a matka musi sobie iść.
Tak, dokładnie.
Tak, przeżywałem to z trójką dzieci w przedszkolu.
Tak, a panie naprawdę stają na wysokości zadania i na szóstkę z plusem.
Po prostu sceny jakby, nie wiem, tam Tatarzy porywali po prostu te dzieci. No nie, autentycznie. Dla pań nauczycielek, dla pań pomagających w przedszkolach, bo wiem, że słowo przedszkolanka nie wszystkim paniom się podoba. Dla was wielkie ukłony, to dla was szczególnie trudny czas, ale mamusie przedszkolaków też pozdrawiamy, które tam wtedy też sobie czasem łezkę uronią. Kwiaty i motyle, Patrycjo, były proszone, a więc proszę uprzejmie.
Dziękuję serdecznie.
A wasze dzieciaki też ryczały na początku przedszkola, że ryczały. No dobrze. Tak się buduje charakter.
I kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Jarku.
Witam.
Jakoś tak ze 3 lata temu zgłaszałem panu temat fatalnego stanu nawierzchni części ulicy Zachodniej we Włoszakowicach, która biegnie wzdłuż torów.
No, wtedy była odpowiedź z urzędu pracowników, że czekają na jakieś środki zewnętrzne czy coś. No to chyba je dostali, bo ja wczoraj byłem mamę odwiedzić i kładli właśnie drugą warstwę nawierzchni.
No proszę.
No, także już temat załatwiony, 3 lata, bomba dla mnie.
I no 3 lata, mówiłem, na rzeczy niemożliwe załatwiamy od ręki, na cuda trzeba chwilę poczekać.
Ale dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
W przypadku ulicy Zachodniej to były tylko 3 lata. Oj tam, oj tam. Teraz nie wiem, zgłoście coś takiego fajnego, co powiedzmy też za 3 lata. Jak będzie za 3 lata, się ucieszę. Ekspresowa dwunastka na przykład.
I kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
A mam taką sprawę. W zeszłym roku dzwoniłem na temat przejścia między szkołą, ogólniakiem normalnie tu przy ulicy Prusa i przedszkolem. I tam kiedyś, w zeszłym roku dzwoniłem i ktoś powiedział, że w tym roku będzie normalnie to przejście zrobione. To jest odcinek, tak mówiąc szczerze, 20 metrów, kurde, długi, a szeroki 2,5 metra. I teraz dzieci chodzą do szkoły. Ja dzwoniłem w zeszłym roku, jeszcze przed okresem takiej wakacji. Teraz dzwoniłem znowu już 2 tygodnie temu. Tu dzieci chodzą do szkoły. Jak Spółdzielnia Leszczyńska robiła normalnie, kurczę, tu remont wszystkich dróg, to pan Borowiak, wielki prezydent, kurczę, nie robił nic konkretnego, tylko powiedzieli, no zrobimy, zrobimy, a 5 milionów wziął kredytu, kurczę, nie wiem na co. I normalnie nawet przejść nie idzie dokładnie, a to dopiero rowerem przejechać. I ten odcinek krótki ma normalnie 40 lat. I teraz jak młodzież chodzi do szkoły, to normalnie, nie wiem, jeżeli teraz zaczną remontować, a nie jak były w ferie, to normalnie nie wiem, gdzie te dzieci będą chodziły, żeby do szkoły dojść. A przychodzą tak z autobusu, z Zamenhofa, z Rejtana i z tych stron, kurczę, normalnie gdzie ludzie przyjeżdżają, nawet i z Rydzyny, i z innych, bo to jest ogólniak. Czy tego nie można było wcześniej załatwić?
Ale jest robione to przejście?
Proszę?
Jest robione to przejście?
Ale nie, proszę pana.
No, to dlatego, tak, dlatego ja panu mówię, bo on mówi, że jak teraz zaczną je robić, to będzie problem z przejściem.
Ja dzwoniłem 2 tygodnie temu.
Ja mówię, jak zaczną, to byłoby dobrze, ale chyba...
No, ale wie pan, po to się zgłasza, że to jest krótkie przejście, a dzieci chodzą, a ten odcinek drogi jest taki, bo tam był wylany beton i to wszystko się kruszyło. Kiedyś mówiłem jeszcze, że taka pani szła normalnie z balkonikiem i zostało jej 1,5 metra, że do przejścia to już jej nie pomagałem ze względu na to, bo mogłaby się przewrócić. Ale tam, żeby przejść albo przejechać rowerem, to jest głowa boli, mózg wstaje, no. No przecież ten odcinek należy do miasta.
No dobrze, no, będziemy w takim razie się przypominać z tym tematem. Przypominam Państwu, że nie wszystkie rzeczy są załatwiane po naszej myśli. Bywają odpowiedzi negatywne, a na niektóre rzeczy trzeba czekać.
Ale
Tak jak dzwonił pan słuchacz z Włoszakowic, że 3 lata na ulicę Zachodnią przyszło czekać.
proszę pana, jakbym panu powiedział, jak dzwoniłem do spółdzielni mieszkaniowej, że na balkonie normalnie, kurczę, jest tak i tak i tak, to ja już czekam 5 lat i jeszcze nic.
No widzi pan.
<laughs>
To tylko zdrowia sobie życzmy i cierpliwości, bo czasem są takie historie.
No pani, wie pan, no nie wiem, bo jak już mam 77 lat, no to kurczę, nie wiem, czy doczekam.
Ja tam dwie siekierki. Znam paru kolegów bardzo na fleku w tym wieku. Nawet słyszałem o...
No wie pan, bo jestem takim człowiekiem, który walczy o to, żeby na naszym osiedlu było fajnie tutaj, na 17 stycznia.
Znaczy, tak, jeden ze znajomych w tym wieku właśnie się pochwalił, że bierze ślub. Ja się pytałem, czy chce ci się? On mówi, co mi się chce? Muszę.
Tyle, co ja załatwiłem tutaj dla naszego osiedla, to nie jeden nie załatwił, kurczę, normalnie przez 100 lat.
Dobrze. O, to może proszę jeszcze pomyśleć o jakiejś karierze publicznej. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy Państwa bardzo serdecznie.
Nie, no
Miłego dnia.
i dużo, dużo, dużo zdrowia.
Dużo zdrowia. Dostępny temat dla reportera jutro o 9:15.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.